Zdecydowanie nie polecam. Nie można w niej nic za bardzo zepsuć. Pierwsza praca badawcza, którą miałam robić, dotyczyła martwych ptaków. Nikt nie oczekuje, że dostaniecie za tą pracę Nobla. Powiedziałabym laboratoryjnym, że może być trudne, jest całkiem dobrym rozwiązaniem. Nazywam się Ola, jestem dwukrotną laureatką Olimpiady Biologicznej, zajmując odpowiednio trzecie i siódme miejsce. Miałam też okazję reprezentować Polskę na Olimpiadzie Międzynarodowej w dwa tysiące szesnastym roku, gdzie zdobyłam brązowy medal. I od tamtego czasu całkiem sporo swojego wolnego czasu poświęcam na przygotowywanie innych. Jeden z moich podopiecznych również pojechał na Olimpiadę Międzynarodową, co jest głównie jego zasługą, ale um, może w jakimś małym stopniu moją, i jestem tutaj po to, żeby pomóc Wam przygotować się do Olimpiady Biologicznej, ponieważ biologia jest super i uważam, że Olimpiada Biologiczna jest naprawdę świetnym konkursem, w którym em, dużo osób powinno startować, ponieważ można z niego bardzo wiele wyciągnąć. I nagrałam już jeden filmik, który chyba Wam się całkiem spodobał, na temat tego, jakie książki polecam do Olimpiady Biologicznej. I em, dostałam kilka komentarzy i próśb o to, żeby nagrać jakieś materiały dotyczące pracy badawczej. I tutaj zaczynamy bardzo ciekawy temat. Um, ja uważam, że Olimpiada Biologiczna jest najtrudniejszą olimpiadą ze wszystkich olimpiad przedmiotowych w liceum i nie jestem ekspertem od przedmiotów humanistycznych, ale jeżeli chodzi o przedmioty ścisłe i ich olimpiady, to olimpiada biologiczna zdecydowanie wymaga najwięcej przygotowania i jest to głównie związane z tym, że ma ten ogromny element, którym jest praca badawcza. No i na taką olimpiadę chemiczną macie zadania wstępne. No i usiądziecie sobie, zrobicie te zadanka, powiedzmy zajmie Wam to piętnaście dwadzieścia godzin, koniec. Taka praca badawcza zajmuje jednak dużo, dużo więcej czasu. No i na początek trzeba w ogóle wybrać temat pracy badawczej, potem trzeba ją wykonać i potem trzeba ją napisać. I w sumie wszystkie te trzy etapy są moim zdaniem tego samego stopnia trudności, bo należy wybrać dobry temat, co nie jest łatwym zadaniem, należy dobrze tę pracę wykonać, um, stosując się do wszystkich zaleceń i wszystkich zasad prac eksperymentalnych i potem trzeba tę pracę napisać, co z własnego doświadczenia jest bardzo trudne i wymaga wiele czasu, wiele cierpienia i wiele kryzysów w trakcie pisania, ale nie znaczy, że jest to nieosiągalne. I dzisiaj chciałabym właśnie porozmawiać o tym, jak zoptymalizować przygotowanie tej pracy badawczej, um, zaczynając właśnie od wyboru tematu. Jeżeli ten film będzie Wam się podobał, to przygotuję też e, inne materiały dotyczące tego, jak tę pracę przeprowadzić oraz jak ją opisać, um, ponieważ są to równie trudne zadania, ale na tym etapie po roku akademickiego, ponieważ mamy dopiero początek września, to najważniejszy jest ten wybór tematu, bo właśnie musicie zgłosić swój temat pracy badawczej przed przystąpieniem do etapu szkolnego. No i na początek chciałabym Wam powiedzieć, żebyście wybrali temat pracy, który jest sensowny do zrobienia i który nie będzie dla Was strasznie ciężki. Tutaj powiem taką krótką anegdotkę. Moja pierwsza praca badawcza, którą miałam robić, dotyczyła martwych ptaków. Tak więc chodziłam sobie codziennie rano, o piątej rano, Dwa kilometry wzdłuż ekranów dźwiękoszczelnych po jednej stronie ekranów i po drugiej stronie ekranów. I szukałam martwych ptaków, żeby zobaczyć, ile ptaków zabija się o te ekrany, które zostały niedawno wybudowane. No i po jakichś trzech tygodniach, kiedy znalazłam tylko jednego martwego ptaka, stwierdziłam, że to nie ma sensu, ponieważ znienawidziła mnie już cała rodzina, która <laughs> musiała razem ze mną wstawać, żeby tam dojechać na piątą rano. Zupełnie rozwaliło mi to jakby tryb życia i funkcjonowania i tego tematu zdecydowanie nie polecam, więc punkt numer jeden to nie pisać pracy o martwych ptakach. Ale co chciałabym zilustrować tą historią, to jest e, fakt, że musicie wybrać pracę, która po prostu będzie fajna i przyjemna do robienia. I jeżeli wiecie z góry, że to po prostu zupełnie nie współgra z waszym trybem życia, nie współgra z waszymi zainteresowaniami i będzie po prostu męczarnią, no to to jest od razu zupełnie bez sensu, bo to ma być fajna przygoda, a nie coś, czego będziecie nienawidzić i na czym um, będziecie się po prostu strasznie męczyć. I tutaj mamy w sumie takie, już powoli kreuje się um, taki właśnie dwuczęść, taki podział na dwie różne grupy prac badawczych, więc mamy prace eksperymentalne, takie powiedziałabym laboratoryjne, mimo że nie możemy współpracować z żadnymi profesjonalnymi laboratoriami, robimy to w domu, ale właśnie mamy te prace eksperymentalne, czyli stawiamy sobie jakieś pytanie um, i potem będziemy szukali na nie odpowiedzi. Na przykład zastanawiamy się, jaki jest wpływ pH na rozwój siewek owsa. Będziemy sobie sadzili owies, będziemy mieli różne, będziemy podlewali roztworami o różnym pH, no i zobaczymy, jak one będą rosły. Czy tam właśnie wpływ czegoś na coś będziemy badać. To są te prace eksperymentalne. I drugi element to są te prace środowiskowe, czyli na przykład moja praca z martwymi ptakami, czyli będę sobie chodziła i patrzyła, ile ptaków zabija się o ekrany, bądź praca, którą naprawdę robiłam, jak startowałam w olimpiadzie w roku szkolnym piętnaście szesnaście, to była wstępna charakterystyka fitosocjologiczna obecnie nieużytkowanego, torowiska obecnie nieużytkowanej linii kolejowej w Wieliczce w Zegrze Południowe. To była, to był tytuł mojej pracy badawczej, czyli po prostu analizowałam, jakie rośliny rosną na nieużytkowanym torowisku i, i robiłam wstępną charakterystykę fitosocjologiczną, czyli właśnie jakie to jest zbiorowisko roślin i jak możemy ewentualnie coś z tego wywnioskować, porównując do otoczenia i co przypomina ten ekosystem tam właśnie na tym torowisku. No i to jest właśnie taka praca środowiskowa, czyli praca, w której jakby patrzycie na coś, co już istnieje, jakby nie zmieniacie żadnych czynników, tylko to opisujecie. No i tak, osobiście uważam, że te prace eksperymentalne są dużo ciekawsze, no bo to może być całkiem ciekawe, jak na przykład coś wpływa na coś, um, możecie mieć jakiś super kreatywny pomysł. A jeden z moich znajomych robił pracę, w której sprawdzał, jak um, kawa, taka po zaparzeniu, um, wpływa na rozwój roślin, bo wiem, że na przykład moja mama podlewa kwiatki tą kawą, kiedy sobie zaparzymy kawę w kawiarce, bo wyczytała na jakimś Facebooku, że to jest dobre dla roślinek, no i To jakby ma sens biologiczny, dlaczego te, ta kawa miała być dobra, ale właśnie ten mój kolega robił taką pracę, gdzie, gdzie tam porównywał różne proporcje jakby kawy do, do gleby i, i całkiem fajne wyniki mu tam powychodziły. Czy właśnie ludzie na przykład patrzyli na jakiś kolor światła, że naświetlali te swoje siewki różnymi kolorami. Tutaj widzicie, często się przewija ten element botaniki, ponieważ po prostu w domowych warunkach całkiem łatwo jest hodować sobie jakieś siewki, tak? Potrzebujemy mieć jakieś doniczki i sobie te siewki będziemy hodować. Um, pracować z, z jakimiś drożdżami na przykład też można, ale no jest nieco trudniej, bo, bo wymaga to od Was więcej kreatywności i jakby przygotowania tych warunków hodowania tych organizmów. I z tej drugiej strony prace środowiskowe są łatwiejsze i są lepiej oceniane i um, pewnie są jakieś materiały olimpiady biologicznej, które będą Wam mówiły, że prace eksperymentalne są ciekawsze i wszyscy chcą widzieć prace eksperymentalne i w ogóle i to jest fajne, bo to pokazuje kreatywność, ale jednocześnie z mojego doświadczenia, gdzie czytałam w sumie dziesiątki prac badawczych z mojej szkoły, nawet jak już skończyłam liceum i jeszcze jak byłam w liceum i, i też jakimś znajomym i tak dalej, i potem patrzyłam, jak te prace są oceniane, no to taka zupełnie oklepana praca, której nie polecam, którą robi milion osób co roku, to jest jakby ocena stanu powietrza na podstawie porostów, jakie rosną w danym otoczeniu, więc ludzie sobie chodzą, oglądają porosty i mówią, o, z tego wynika, że tutaj jest średni stopień um, zanieczyszczenia powietrza i tak dalej. No i to jest taka zupełnie oklepana praca, którą ja widziałam w pięćdziesięciu różnych wersjach, ale jednak za każdym razem ta praca do, dostaje całkiem niezłe punkty, ponieważ jeżeli jest wykonana dobrze, no to jest oklepana i myślę, że komitet główny na pewno ma takie, ojeju, kolejna analiza stanu powietrza na podstawie porostów, bo tych prac po prostu jest dziesiątki co roku, no to te prace dostają całkiem sensowne punktacje i są łatwe do wykonania. I o ile tego konkretnego tematu Wam nie polecam, ponieważ jest on tak strasznie oklepany, no to to pokazuje, że jednak te prace środowiskowe są łatwe do wykonania i um, nie da się w nich za bardzo nic zepsuć, bo jak robicie eksperyment, który trwa osiem tygodni, jest szansa, że pomylicie próbki w trakcie i będziecie musieli wszystko zacząć od nowa, albo coś bardzo zepsujecie. W takiej pracy środowiskowej nie da się nic bardzo zepsuć, więc to jest taka bezpieczna opcja i jest mniej fascynująca na pewno, ale jednak myślę, że jest całkiem dobrym rozwiązaniem. Więc tutaj pierwsze pytanie, które musicie sobie postawić, to jest właśnie ta eksperymentalna versus środowiskowa praca. I jeżeli idziemy na jakby taki safe bet, czyli wysoką punktację i pracę, która jest przyjemna i łatwa do wykonania, no to moim zdaniem te prace środowiskowe są łatwiejsze i właśnie jakby można stracić mniej punktów za zły, złe zaplanowanie eksperymentów, za to, że nie dotrzymaliście jakichś tam warunków, za to, że jakieś inne czynniki mogły wpłynąć. Co jeżeli nigdy macie doświadczenia z żadnym prowadzeniem eksperymentów wcześniej, nie macie koniecznie warunków domowych, nie macie dużego wsparcia ze strony szkoły i nauczycieli, to ta praca środowiskowa po prostu jest e, moim zdaniem lepszym rozwiązaniem, ponieważ właśnie Nie można w niej nic za bardzo zepsuć i, i też można bardzo ciekawe prace robić, można analizować jakieś ptaki, niekoniecznie martwe, można właśnie patrzeć na jakieś ptaki przelotowe, można um, analizować jakieś, jakieś ciekawe ekosystemy, na przykład widziałam bardzo ciekawą pracę jakiejś też mojej znajomej, na której ja się trochę inspirowałam nią, to ona właśnie robiła charakterystykę fitosocjologiczną um, żwirowni i terenu żwirowni, jakie tam rośliny wchodzą na tą żwirownię. No i to była mega ciekawa praca, właśnie jeżeli macie jakiś taki ekosystem, który jest całkiem intrygujący, na przykład spalił się las i jakie rośliny kolonizują potem um, ten las po spaleniu, no to to jest na pewno bardzo ciekawe. Um, też na przykład analiza, um, jakie owady żyją w próchnie, jeżeli macie jakieś takie spróchniałe drewna i analizujemy, jakie tam owady żyją właśnie w tym, w tym próchnie, to też jest bardzo ciekawa praca. I te prace mogą naprawdę być interesujące, być całkiem przyjemne w wykonaniu um, i, i jednocześnie to jest taka właśnie bezpieczna ścieżka, ponieważ te punktacje są um, dosyć przewidywalne. Teraz jeśli chodzi o pracę eksperymentalną, jeśli jesteście szalonymi fanami nauki i bardzo chcecie robić pracę eksperymentalną, no to tutaj w sumie mamy kilka możliwości. No odpada nam praca na zwierzętach w dużej mierze, no bo to jest niezgodne z regulaminem, kwestie etyczne i tak dalej. Więc no, możemy sobie pracować na roślinkach, o czym już mówiłam, czyli mamy jakieś siewki, możemy w sumie wszystko tam zmieniać. Możemy im zmieniać cykl dnia i nocy, możemy podlewać różny P H, możemy testować różne nawozy, możemy testować różne inne dziwne rzeczy, jak właśnie kawę, czy jakieś olejki eteryczne. Fajne są takie prace, które potencjalnie mają jakieś zastosowanie rolnicze, czyli na przykład um, mamy tutaj, próbujemy jakieś um, olejki eteryczne i tak dalej, jako takie naturalne um, herbicydy, czyli właśnie te środki, które zabijają nam chwasty, więc będziemy pracowali na takich roślinach, które są w znaczeniu gospodarczym chwastami i będziemy sprawdzali na przykład, o, czy można jakimś wyciągiem z, nie wiem, rumianku sprawić, że te chwasty nam nie będą rosły, co potem, a na przykład pszenica, która będzie drugą grupą roślin, będzie będą, będzie sobie normalnie rosła i dzięki temu potencjalnie to ma jakieś zastosowanie w rolnictwie. No to takie prace mają taką właśnie wartość dodaną tego, że, że możemy mieć jakieś zastosowanie tych naszych odkryć. Oczywiście to jest praca, którą będziecie robili w domu, którą będziecie robili tylko przez krótki okres, więc no nie liczymy na to, że musicie mieć jakieś nie wiadomo jakie odkrycie. Też tego nikt nie oczekuje, że dostaniecie za tą pracę Nobla albo artykuł naukowy z pierwszym autorem, bo to zupełnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby jakby porządnie, rzetelnie wykonać jakiś eksperyment badawczy, dopilnować wszystkich formalności, dopilnować wszystkich warunków, zrobić analizę statystyczną. Jeżeli Wam wyjdzie żadna różnica, no to trudno jakby. Ważne jest, że przeprowadziliście eksperyment i nie musicie znaleźć jakichś spektakularnych ym, rzeczy. Ym, więc tutaj właśnie to, ta opcja roślinek, o której mówiłam, możemy robić coś na jakichś drożdżach. Um, to też jest takie w miarę łatwe do wyhodowania.
Znam prace, które właśnie pracowały na drożdżach. Tutaj to jest nieco trudniejsze, ponieważ musicie je hodować, jakby każdy wie, jak hodować roślinki, tak? Po prostu mamy doniczki, mało, jakąś warstwę ziemi, tak? Podlewamy słońce, te sprawy. Z hodowaniem drożdży może być to trudniej. Ja sama nie mam doświadczenia z hodowaniem drożdży w warunkach domowych, ale na pewno można wyszukać takie informacje. Więc to właściwie są takie najłatwiejsze rzeczy, z którymi można pracować, to są właśnie roślinki bądź jakieś e, drożdże, może jakieś inne pierwotniaki, jakieś pleśnie. Też możemy pracować z pleśniami, na przykład badać wpływ różnych substancji na, na te pleśnie. Możemy badać różne substancje takie komercyjne, możemy badać y, różne takie naturalne wyciągi i tego typu rzeczy. Jest bardzo dużo możliwości. W sumie to też są bardzo fajne prace, w których mamy jakieś zastosowanie, więc są ciekawe. Jeszcze wracając do prac em, tych takich środowiskowych, no to w sumie w pracach środowiskowych możemy mieć prace, które idą trochę bardziej w tę stronę eksperymentalną, bądź takie, co w ogóle idą w obserwacyjną. Czyli jeżeli Wam mówiłam o tej charakterystyce fitosocjologicznej, czyli idę gdzieś, patrzę, jakie tam rosną roślinki, robię tego analizę i tak dalej. Oczywiście to nie jest tylko powiedzenie, tam rośnie słonecznik, rzepak i sosny, koniec pracy badawczej. Tam jednak wchodzi dużo analizy, wchodzi też czytanie dookoła, em, literatura, różne wnioskowanie i tak dalej. Z tego można całkiem ciekawe rzeczy wyciągnąć, ale to jest taka praca czysto obserwacyjna, jakby idę, obserwuję, piszę. A możemy pójść w taką stronę trochę bardziej eksperymentalną, jeżeli jesteście tacy rozdarci i chcielibyście coś pomiędzy, czyli obserwujemy coś w środowisku, ale jakby robimy jakąś taką ewaluację i zastanawiamy się nad jakimś czynnikiem. Praca, którą widziałam kiedyś, bardzo ciekawa, to było um, osoba patrzyła na zbiorniki wodne i jakieś tam konkretnie z um, zooplanktonu konkretny organizm i patrzyła na jego średnią wielkość w zbiorniku przed i za elektrownią wodną i było tak, że jakby woda przed była chłodniejsza niż woda za, no bo ta elektrownia używa tej wody do chłodzenia, więc tam było kilka stopni różnicy w temperaturze wody i właśnie było porównanie, jakby mamy dwie grupy, robimy na tym testy statystyczne, czy średni rozmiar jest, ma istotną, różni- istotną statystycznie różnicę pomiędzy tymi dwoma zbiornikami, czyli właśnie czy na przykład one są większe lub mniejsze w zimnej i ciepłej wodzie. I to jest taka praca środowiskowa, no bo jakby my nie robimy tego w domu, tylko patrzymy na próbki, które są ze środowiska i my w to nie ingerujemy, ale patrzymy wpływ jakiegoś czynnika, który występuje w tym środowisku i my go nie wprowadzamy, ale patrzymy na jego wpływ na jakąś wartość, która nas interesuje, na przykład wpływ tej temperatury wody właśnie przez tą elektrownię na rozmiar tego zooplanktonu. Praca, którą ja wykonywałam w, za drugim razem, kiedy startowałam w olimpiadzie, to był znowuż wpływ zanieczyszczenia powietrza na stopień zniszczenia liści kasztanowca przez um, szrotówka kasztanowcowiaczka, chyba tak się nazywa ten, um, ten owad, który jest szkodnikiem. No i właśnie to były takie, że ja mam dane z jakiegoś mazowieckiego instytutu jakichś pomiarów, gdzie oni publikują takie raporty, gdzie właśnie były te jakby pomiary zanieczyszczenia powietrza. W Warszawie jest bardzo dużo tych punktów pomiarowych i jakby pobierałam sobie próbki z, z, z różnych miejsc w Warszawie, no i miałam jakby rzeczy, które ja badałam, czyli te zniszczenie tych liści kasztanowca i miałam jakąś taką wartość, która jakby istnieje, różnorodność w środowisku, która jest niezale- ja nie wprowadzam i ona istnieje naturalnie w środowisku, czyli różne stopnie zanieczyszczenia powietrza. I to jest właśnie taka trochę praca pomiędzy, pomiędzy tą taką środowiskową, czysto obserwacyjną, gdzie idę i obserwuję, a tą eksperymentalną, gdzie jakby my jesteśmy tymi osobami, które wprowadzają wariacje danej wartości, danego czynnika i patrzymy, jak to wpływa na coś innego, co nas interesuje. To jest właśnie ta taka praca środowiskowo-eksperymentalna, bym ją nazwała, czyli obserwujemy wpływ na coś, co nas interesuje, czynnika, który jest sam z siebie różny w, w środowisku. E, więc to są takie właśnie, powiedziałabym, takie spektrum prac badawczych i tematów, które możecie wybrać. I na pewno bym polecała porozmawiać ze swoim nauczycielem w szkole, czy on ma jakiś pomysł, może ma doświadczenie z jakimiś pracami, gdzie mógłby Wam pomóc. Jeżeli macie jakąś pracę, na przykład znacie kogoś, kto robił pracę w podobnym temacie, to może, może Wam doradzić, chociażby jeżeli ta osoba hodowała pszenicę, może Wam może doradzić, jak ta pszenica im najlepiej rosła, w jakich warunkach. Jeżeli ktoś robił taką charakterystykę fitosocjologiczną, to może Wam może doradzić. Ja właśnie moja imienniczka, która była dwa lata wyżej, która właśnie robiła też analizę fitosocjologiczną, poleciła mi na przykład książki, które ona, z których ona korzystała do charakteryzowania i oznaczania tych roślin. I to było super pomocne, bo, bo bardzo mi ułatwiło um, część pracy, ponieważ nie musiałam sama jakby wybierać najlepszych atlasów. Ktoś już jakby przede mną przetestował te dostępne na rynku i polecił mi te, które najbardziej się sprawdziły w tamtym przypadku. Więc fajnie jest znaleźć kogoś, kto robił jakąś pracę badawczą, powiedzmy w podobnym temacie, to nie może, nie może być, nie musi być wcale dokładnie taki sam temat i to też może być trudne, żeby kogoś znaleźć, jeżeli chcecie zrobić coś zupełnie nowego albo w waszej szkole nie ma tradycji startowania w olimpiadach. W mojej szkole tej tradycji nie było, jak yy, startowali ludzie, ale jakby nie było żadnej osoby, która nawet doszła do finału przez, nie wiem, z sześć lat może, zanim ja startowałam, więc to też nie jest tak, że to jest takie zupełnie wymagane, żeby te, mieć kogoś, kto może Wam doradzić, ale na pewno warto porozmawiać ze swoim nauczycielem. I też, jeżeli macie jakieś y, tematy, nad którymi się zastanawiacie i zastanawiacie się, czy to jest dobry pomysł, um, ja na pewno nie jestem jakimś turboekspertem, który Wam powie, że to jest dokładnie wspaniały pomysł, a to nie, um, albo wymyśli za Was temat pracy badawczej, ale jeżeli w komentarzu zostawicie swoją propozycję tematu, albo jeżeli nie chcecie się nimi dzielić, ponieważ boicie się, że ktoś Wam ukradnie Wasz pomysł, to możecie napisać mi wiadomość prywatną na Instagramie i ja chętnie powiem Wam, co sądzę o danym temacie, bo mogę mieć jakieś może wartościowe, albo może zupełnie bezsensowne uwagi albo rady, na przykład czy uważam, że to jest łatwo kontrolować, czy uważam, że będą jakieś problemy na przykład z próbą kontrolną, z, z, z różnymi innymi rzeczami, bo trochę tego doświadczenia w przeprowadzaniu badań, przeprowadzaniu eksperymentów mam, więc chętnie Wam pomogę, także piszcie albo na dole w komentarzach, albo w wiadomości prywatnej na moim Instagramie i bardzo chętnie pomogę Wam w wyborze tematu pracy badawczej. Jeżeli ten film Wam się podobał, to dajcie też łapkę w górę, żebym wiedziała, że będziecie zainteresowani kolejnymi fil- filmami, w którym powiem Wam, jak analizować dane pod pracę badawczą, jak napisać pracę, jak przeprowadzić pracę badawczą, jak ją napisać, um, bo bardzo chętnie podzielę się moimi doświadczeniami i wszystkim, czego się nauczyłam. A na razie e, trzymam za Was kciuki bardzo mocno, żeby Wam dobrze poszła e, olimpiada badawcza, jeżeli zamierzacie w niej startować w tym roku szkolnym. E, i do zobaczenia w następnym filmie.